Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
ósmego lutego Wołodymyr Zełenski odwołał z funkcji naczelnego dowódcy Sił Zbrojnych Ukrainy generała Walerija Załużnego i na jego miejsce mianował generała pułkownika Oleksandra Syrskiego, dowódcę wojsk lądowych oraz zgrupowania operacyjno-strategicznego Chortyca. W dzisiejszym odcinku opowiemy o zmianach w dowództwie Sił Zbrojnych Ukrainy, o tym, czemu Zełenski wykonał taki ruch oraz kim jest Oleksandr Syrski i o tym, czy te zmiany wpłyną na przebieg wojny na Ukrainie. Na pytania odpowie Jakub Ber, ekspert Ośrodka Studiów Wschodnich.
Dymisja Załużnego była oczekiwana od dłuższego czasu. Plotki o możliwym odwołaniu Załużnego przez Zełenskiego, one kursowały w zasadzie od końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, z różną intensywnością przez ten, przez ten okres. To są kwestie polityczne. Zełenski obawiał się rosnącej niezależności, rosnącej popularności Załużnego, uważał go za możliwego swojego konkurenta politycznego w przyszłości. Trzeba tutaj zaznaczyć, że stopień zaufania społecznego do generała Załużnego był ogromny. On według, według sondaży z końca ubiegłego roku cieszył się około dziewięćdziesięcioprocentowym zaufaniem społecznym, podczas gdy poparcie dla Zełenskiego, zaufanie do Zełenskiego było około sześćdziesiąt procent, także to jest zasadnicza różnica.
Zełenski nie podał wprost żadnych powodów dymisji Załużnego. Nie obarczył winą za fiasko letniej ofensywy, jedynie powiedział o potrzebie zmiany podejścia w wojnie z Rosją.
Цей рік повинен стати часом України, часом, коли кожен український воїн знатиме, як і раніше, що українська держава, українська армія здатні перемагати. Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом.
Ludzie, którzy znali Załużnego, którzy z nim współpracowali, podkreślali, że był osobą słuchającą innych, obcym był taki konfrontacyjny, autorytarny styl bycia. Plotki o możliwym odwołaniu Załużnego kursowały gdzieś od końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W zasadzie od tych dwóch udanych operacji zaczepnych jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w obwodzie charkowskim i w obwodzie chersońskim. Po nich zaczęło się systematyczne podkopywanie pozycji Załużnego jako naczelnego dowódcy przez ośrodek prezydencki. Polegało to na tym, że Zełenski i jego ludzie bezpośrednio kontaktowali się z innymi dowódcami na froncie, czy z dowódcami rodzajów sił zbrojnych, którzy formalnie byli pod, podległymi e, Załużnego. Szczególnie wyraźne były kontakty pomiędzy ośrodkiem prezydenckim a generałem Syrskim jako dowódcą zgrupowania Chortyca. W ciągu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doszło do takiej sytuacji, że w armii stworzyły się trochę takie zwalczające się obozy, cieszące się dużą autonomią. Nie do końca Załużny miał nad nimi kontrolę, jaka by wynikała z pełnionej przez niego funkcji naczelnego dowódcy. Pozycja Załużnego ulegała systematycznej erozji i pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku można powiedzieć, że były takie dwa główne obozy, piony władzy w siłach zbrojnych Ukrainy. Pierwszy z nich to było właśnie Zgrupowanie Chortyca Syrskiego, które odpowiadało no za, powiedzmy, po, mówiąc umownie, połowę frontu, a druga połowa frontu, czy prawie połowa frontu, to było zgrupowanie Tauryda. I o ile Syrski właśnie był uznawany za osobę bardziej lojalną wobec biura prezydenta niż wobec Załużnego, to dowódca zgrupowania Tauryda, generał brygady Oleksandr Tarnawski, był człowiekiem Załużnego. Generałowie, którzy byli na stanowiskach dowódczych, dowódczych w zgrupowaniu Tauryda, byli też ludźmi lojalnymi wobec Załużnego. No i pomiędzy tymi dwoma, dwoma dużymi zgrupowaniami odpowiadającymi praktycznie za cały front były antagonizmy, była rywalizacja o amunicję, o ludzi z mobilizacji, o sprzęt. No, sytuacja ta była niezdrowa dla armii. Ona naruszała podstawową zasadę dowodzenia wojskami, czyli zasadę jedności dowodzenia, zasadę hierarchii wojskowej. Trudno tutaj mówić o szczegółach, natomiast wydaje się, że pozycja Załużnego jako naczelnego dowódcy, ona z każdym miesiącem słabła i Załużny miał coraz mniej do powiedzenia w, w armii, która w siłach zbrojnych, które formalnie były przez niego, przez niego kierowane.
Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії.
Według doniesień dziennikarzy w ostatnich tygodniach odbył się szereg spotkań między Zełenskim a Załużnym. Pod koniec stycznia Zełenski miał zasugerować Załużnemu podanie się do dymisji.
Załużny miał odmówić, argumentując to tym, że panie prezydencie, pan jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, jeżeli pan chce, jeżeli taka jest pańska decyzja, żebym przestał pełnić swoją funkcję, proszę wydać stos- proszę podjąć decyzję, proszę wziąć na siebie tę odpowiedzialność i wydać stosowny dekret.
Oleksandr Syrski ma pięćdziesiąt osiem lat. Służbę zaczął w latach osiemdziesiątych jeszcze w Armii Czerwonej. Pierwsze stanowisko dowódcy plutonu objął jeszcze przed rozpadem Związku Sowieckiego. Jest generałem ukształtowanym w radzieckiej myśli wojskowej. W dwa tysiące czternastym roku, kiedy wybuchła wojna w Donbasie, odegrał ważną rolę w walkach pod Debalcewem. Syrski jest jednym z najbardziej doświadczonych generałów armii ukraińskiej. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Zełenski nominował Załużnego na naczelnego dowódcę, było to ogromne zaskoczenie, gdyż to właśnie Syrski był wyższy stopniem od Załużnego.
Syrski był przede wszystkim w czasie tej wojny dowódcą operacyjnym, który dowodził na początku, w pierwszych tygodniach agresji rosyjskiej, dowodził obroną Kijowa. Potem dowodził walkami w obwodzie charkowskim w maju. To była pierwsza udana kontrofensywa ukraińska. Później we wrześniu koordynował, dowodził operacją bałaklijsko-iziumską, czyli tą kontrofensywą ukraińską z września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w trakcie której rozbite zostało zgrupowanie rosyjskie operujące na pograniczu obwodów donieckiego i charkowskiego i ługańskiego. Zwolniona została znaczna, prawie całość obwodu charkowskiego. Po przebudowaniu struktury dowodzenia ukraińskiej, ukraińskiej armii pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Syrski jako dowódca zgrupowania Chortyca odpowiadał za rozległy odcinek frontu rozciągający się od granicy rosyjskiej w okolicach Kupiańska do okolic Bachmutu, okolic Gorłówki w zasadzie, na południe od Bachmutu. Jest bardzo dobrze znany w armii, przy czym on um, nie cieszy się taką popularnością i nie ma takiego autorytetu jak Załużny. Wynika to w dużym stopniu z jego osobowości. Jest to generał, dowódca, który ma opinię człowieka szafującego życiem żołnierzy w imię wykonania postawionego zadania. Największa krytyka na niego spadła za organizację obrony Soledaru i Bachmutu na przełomie dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i na nieuzasadnione straty, które wtedy armia ukraińska poniosła, na chaos w dowodzeniu, na chaotyczne wysyłanie do kontrataków różnych pododdziałów słabo ze sobą skoordynowanych. Także Syrski, kiedyś zresztą pamiętam, zadałem takie pytanie jednemu z, ze znajomych żołnierzy ukraińskich, czy to prawda, że, że Syrski ma opinię, no jak to, jak to się mówi, rzeźnika w armii, to usłyszałem odpowiedź, że, że jest, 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 jest takie powiedzenie, że jak się raz trafi pod dowództwo Syrskiego, to już się spod niego nie wychodzi. Jest pewna niechęć wobec Syrskiego, natomiast też nikt mu nie zarzuca braku fachowości, braku doświadczenia. Kluczową kwestią moim zdaniem jest to, czy Zełenski o, zaufa w stu procentach Syrskiemu i pozostawi mu wolną rękę w organizacji armii, w nominacjach personalnych i czy nie będzie się wtrącał do dowodzenia. Armia czeka na zmiany personalne, które Syrski wprowadzi. Tu w pierwszej kolejności chodzi o dowódców e, zgrupowań strategicznych, operacyjno-strategicznych, czyli właśnie Chortycy, e, ta, Taurydy, zgrupowania Odessa oraz zgrupowania Północ, które odpowiada za osłonę całej, całej granicy z Rosją i z Białorusią, a także dowódców grup operacyjnych na froncie. Dowódcy grup operacyjnych to jest kluczowa, to są to kluczowe stanowiska w łańcuchu dowodzenia na, na froncie. I pytanie jest, czy Syrski będzie nominował swoich ludzi, czy raczej otworzy się na inne kandydatury, otworzy się zwłaszcza na nowych, na młodych, młodszych oficerów, zwłaszcza na przykład młodszych dowódców brygad. Jest kilku ciekawych oficerów właśnie, którzy pełnią funkcję dowódców brygad, cieszą oni się wielkim autorytetem w armii, uznawani są za bardzo dobrych dowódców i mogliby z powodzeniem przejść szczebel wyżej na właśnie dowódców grup operacyjnych. Warto powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. No, sytuacja armii ukraińskiej na froncie jest w tym momencie trudna, jest zła. Na włosku wisi obrona Awdijiwki. Rosjanie weszli do zabudowy miejskiej i toczą się już walki uliczne w Awdijiwce. Jest to bardzo ważne miejsce, bardzo ważna pozycja w, dla całego frontu donbaskiego. Poza tym armia ukraińska boryka się z kryzysem amunicyjnym i przede wszystkim kryzysem kadrowym, kryzysem mobilizacyjnym. W niektórych oddziałach piechoty brak ludzi ma, przybrał katastroficzne rozmiary. Moment na zmianę naczelnego dowódcy jest zły, natomiast trzeba podkreślić, że raczej jest mało prawdopodobne, że ta zmiana spowoduje jakiś chaos, który, który doprowadzi do znaczącego spadku zdolności bojowych armii ukraińskiej i jakiegoś załamania na froncie. Ten scenariusz moim zdaniem jest mało prawdopodobny. Trzeba też podkreślić, że to jest pierwsze tego typu zawirowanie po stronie ukraińskiej w trakcie tej wojny. U Rosjan e, te zmiany na najwyższych szczeblach dowodzenia były robione wielokrotnie, wielokrotnie zmieniano strukturę dowodzenia. Przekładało to się na pewno na straty i, i chaos po stronie rosyjskiej, natomiast też, też nie doprowadziło to do jakiegoś upadku, upadku frontu. Także tutaj mi się wydaje, że zmiana e, Syr-, e, Załużnego na Syrskiego sama w sobie nie będzie miała jakichś katastroficznych e, skutków dla m, ukraińskiej obrony przed rosyjską agresją.
To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zachęcamy do subskrybowania kanału O S W.